Cześć wam, z tej strony Ryyuzzaki, a to jest drugi odcinek serii Przygody z Balmora MT2. I dzisiaj zakończymy, i w tym odcinku zakończymy misję, którą dostaliśmy od Sunhi, aby zabić 300 orków zwiadowców, elitarnych zwiadowców, czarny zwiadowca i duży łysy zwiadowca. Widzicie, został mi do zabicia jeden. I zabiję czarnego orka zwiadowcę, tak sobie właśnie zjadę go i tyle. I misja zakończona. No i ostatni hit i koniec. Zabiłeś już 300, a przepisu wciąż nie ma. Próbuj dalej. I cóż to trzeba teraz zrobić? Trzeba wydrobić przepis dla profesjonalistów. A ja już zabiłem 300 i mi nie dropnął, więc cóż trzeba teraz zrobić? Próbuję dalej. Mam -2. -2 już mam zabitych, a przepisu ciągle nie ma. Nie rozumiem, co trzeba teraz tutaj zrobić. Zabiję jeszcze tutaj tych i jeśli mi nie dropnie przepis, to ogarnę, co trzeba zrobić i włączę nagranie, gdy ogarnę. No, jest. Otrzymałeś przepis dla profesjonalistów. Więc jak widzicie... Nie, kurde, padłem. <laughs> Dobra, nieważne. Więc jak widzicie, nie należy ich zabić 300, tylko trzeba ich zabić tylu, aż wydropi po prostu przepis. No to teraz... No jakie tępawe gówno, że tak powiem. Dobra. I co? To lecimy do miasta. I lecimy do Sunhi oddać misję. I cóż za nią dostaniemy? Haha, nie wiem. <laughs> Dobra, to lecimy do niego. I lecimy. Jak zawsze na dziku, prawda? No i biegniemy. <clears throat> Tak, wiem, mam słabe skille, ale cóż. To się zmieni w krótkim czasie. No i cóż dostajemy? 20 kk? Hu, hu, hu. Zaczarowanie przedmiotu 20 razy, wzmocnienie przedmiotu 10 razy, marmur błogosławieństwa 5 razy. <laughs> Jak widzicie, tę misję się naprawdę opłaca robić. Za tę misję są nagrody kolosalne, naprawdę.
Proszę. Takie gówno. Tępe. Dobra. Jak widzicie, się naprawdę opłaca robić te misje. A te misje są nagrody kolosalne. Za misję od niego oraz za misję od biologa. To naprawdę szybko zarobicie na tych misjach i w ogóle. I czekajcie, chciałem coś jeszcze powiedzieć. Może przywołałem sobie Metina średniego. Tak właśnie myślę, że sobie go przywołamy. Na początku musimy sobie przywołać konia. Tak, przywoływanie mam na jeden punkt, więc... No dobra, chodź tu, a nie wydziwiaj. 1500 HP, 3, 15 wartość ataku, nie. No kurde, no dawać tu jakiś fajny bonus, zostało mi tylko 8 zmianek. 5 zmianek i nie ma takich bonów, jakie ja bym chciał. No dawaj. Tępek, gówno. Dobra, to wymienię to za zmianę i tyle. No dawaj, konik, chodź tu. Ale 20 kk za questa, ludzie! <laughs> Dobra. Przywołamy sobie tego Przyjdziesz w końcu? I ty paszczurze tępy. No dobra, przychodź, już, już, do nogi. Do nogi, powiedziałem. Mi się nie chce tego Metina z dzika ubijać. O, ostatnie zużycie całej many, jeśli nie przyjdzie, to jedziemy go z dzika, bo widzę, że nic z tego nie będzie. Ten pistolcu. A dobra, idź się pieprz. I co już mamy? Mamy Metina ciemności. <laughs> Haha. Metiny przychodzą losowo, znaczy może przyjść Metin, gdy użycie średniego może przyjść, nie wiem. Mogą przyjść Metiny od 2.5 do 4.0, a przyjście jakie będą to jest losowe. O, otrzymaliśmy tajemniczą skrzynię. 5 razy tygrysa. O, pierwsze insygnie tygrysa mam. Dobra.
Na pewno nam nic nie wypadnie. Wiecie, mamy taki level, to... O! <laughs> Ten Paweł. Szamana czwórka. Dobra. Czekajcie, pójdę jeszcze zmienić sobie bony w czym? W smoczej i tyle. Tak, wiem, FMS też jest słaby, no ale zostawię sobie na razie, bo nie wiem, jakieś takie mam ochoty mieć takie średnie. Okej. Jest, 2 KHP, full wyABS-owane. Smocza siódemka. Będzie potem robiona, no ale KD będą też wkładane. I pamiętajcie, łapki w górę, oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie. Im więcej, im szybciej dojdzie do 50 widzów, tym szybciej będzie konkurs. A jaki to jest konkurs? Jaka będzie nagroda? Cóż, zostawię to dla siebie, ponieważ nie chcę wam tego jeszcze mówić, bo to ma być taka niespodzianka bardziej dla was niż jakieś takie, wiecie, coś. Nie weszło. Ui, straciliśmy kada szamana. <laughs> Dobra. I naprawdę nagroda z tego konkursu będzie kolosalna. To będzie konkurs, no, nie będzie prosty, a pomysłu na konkurs też nie mam już takiego całkowitego, ale konkurs na pewno nie będzie prosty, bo nagroda też nie jest prosta. Jest tak naprawdę nie, że nie jest prosta, tylko jest po prostu kolosalna ta nagroda. A jak to będzie nagroda, to po prostu siedźcie, oglądajcie mój kanał, gdy dojdzie do 50 widzów, wrzucę po prostu filmik z konkursem i tyle. Oddaliśmy jedną księgę klątw, jaką mieliśmy i nam nie przyjął. <laughs> To jest tępawe dziecko. Dobra, to będzie taka pod PvP, to będzie bardziej pod Expo. A ile? 309, 319. To w tym raczej będę biegał. Dobra, no to trzymajcie się i do zobaczenia.